E, poczekaj, czekaj, stary, bo jesteśmy w sumie w lesie, a ja mam taki szprej na komary i te małe kleszcze. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tutaj. Chcesz też? Nie, spoko. Ja się już wyszprejowałem. Wiesz co, ja tą boleriozę, ja nie chcę, żeby te skubańce mnie tam, wiesz, dziabły czy coś, więc, więc wolę jednak się zabezpieczyć. A ile ty masz lat? szesnaście, żeby się bać takiego małego gówna? Proszę cię. Wiesz co?
Stary, ale to
Sam przed chwilą powiedziałeś, że się wyszprejowałeś. To na co ty się szprejowałeś?
No, no tak, ale ja się wyszprejowałem szprejem na niedźwiedzie.
Co? Na co? No niedźwiedź! Wielkie, włochate, śmierdzące bydle grasujące tutaj.
No wiem.
Co to jest niedźwiedź, ale jak tyś to w sumie użył? No jak? No tak samo jak ty teraz, no wypsikałem się, no co ty myślisz? Nie, nie czujesz? Co? Stary, przecież to tak nie działa. No a jak? Tu chodzi o to, że jak, nie daj Boże, spotkamy niedźwiedzia, to masz mu psiknąć w pysk i spieprzać, gdzie pieprz rośnie. No co ty myślisz? Tak. Psikać w ryj. To jeszcze może z nim makarenę zatańczę albo badmintona będziemy z nim grali. Ty jesteś, ty jesteś normalny jesteś? Wiesz co, szlak mnie zaraz trafi. Chodźmy do tego lasu, bo mnie coś niesie już, jak cię słyszę, naprawdę. No, a ty jesteś chory psychicznie.